Ja mogę to na spokojnie nagrywać. Ale i tak będę musiał pierwszy zjechać tam żeby was ująć Tak na nie mogę Trochę już ziemi. Dobra, ja idę na dół pierwszy. Ej, gdzie to było? A tu Dobra, ja schodzę wy czekajcie na górze. Ale jazda!

Ja cię rydole. Cześć. Oh. To nie zima. Obróć się teraz. Ja biedne dole. Ja no co? Ej, usiądź. Ej, usię kurtkę umyć wże te. Nie za samo. no jeść, kurwa. Já si tak, stoj i ty o, ja Czemu tak w powietrzu? Ja się zjedziesz. Bo ja buty wyczyść na pie. kurwa. Gdzie? O, kurwa, ci przyszedł niemiec taka. Oła, těka. moja dupcia. Nagrywaj, nagrywaj go, nagrywaj go. Cały czas go nagrywaj. Oła. Czy <laughs> to ostrożnie? Nagrywaj czas Matiego. Mati, stój tam, stój tam! Dawaj. Czekaj. Oła. Stój, stój, stój na razie. Ja najlepiej na razie zjechałem. No, cześć. Seba ja. Seba ja. Počakaj. Počakaj, počakaj. Wow. Kurva moja, beda tu. Dobro, daj. Aj, skratka, ja. <gulik> ja <najlepiej. gulik> ja ja no, no, to je no, ja. Dobro, go. Kurva. Jana je lep. Jana je lep, kurva. Jaz hamovanja v ogledu nisem imel. Ampak, ja, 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 ja. Ja, ja, ja. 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 Ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Nie, mam tu <grywa> Tylko Nie, napinaj mi się kurwa nad kamerą. Dobra, damy, nie, nie, Dobra, nie,